Synchronizowałeś, no. No weź!
Dobrze, możemy zaczynać.
Znaczy, czekaj.
O, jest Michał.
Zaczynamy?
Okej.
O, jest Michał.
No, wszyscy tak?
Zaczynamy?
Trzy, dwa, jeden.
Witaj się.
No, siemano wszystkim, ja jestem Misga pięć cztery sześć, ze mną jest dzisiaj Kuba, Kuba, Kuba i Hubert.
Cześć, cześć, jestem Kuba.
Witam wszystkich.
Tak. I jesteśmy na serwerze D G y, skyblock kropka p l. Tak.
Mhm. Tak, dla, widz dla widzów Misga ten filmik jest dostępny u mnie na kanale.
Dla widzów Misga ten filmik jest
E, Misgu, dasz link do kanału?
Tak.
dostępny u mnie na kanale.
W opisie? Live'a czy coś takiego?
E, Mizgu, dasz link do kanału?
No teraz już nie dam, ale najwyżej y, ten.
Czekaj, dobra, Hubert, ja już wstawiam linka.
Okej.
Będzie w... Y, b, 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 potrzebuję dirta, I need dirt, one dirt.
Albo nie, dobra, nie.
Dirt masz w tym, w dropach zwierząt, y, mobów.
Jeden.
Dirt masz w tym, w dropach zwierząt.
Kto tam wsadza dirt?
Ja, bo nie wiedziałem, gdzie wsadzić.
Od kiedy to dirt lata ze zwierząt?
Ja, bo nie wiedzieli, gdzie wsadzić.
Dobra.
No bo wiecie, bo dirt jest taki oryginalny i on sam lota.
Lota. Super.
No. Daj banana.
Banana, po co ci banan?
L I V E P L kropka T W I T C H
Banana, po co ci banan?
Co ty robisz?
kropka T V. Daję linka.
Ile jest widzów na live'ie? Ktoś widzi?
Aha.
Całe cztery.
Wow. Razem z... Minus my trzy. Nie, minus...
O, już jest, o, fajnie, no.
To ile będzie?
O, już jest, o, fajnie. Nie wiem dlaczego jak wstawiam yy, kropki na, na Twitchu, znaczy w ogóle na czacie w Minecrafcie, co jak coś skopiuję, to te kropki się nie wstawiają.
Dobrze. Kropki?
Kropki się nie wstawiają.
Ciekawe.
Nie.
Kropki.
Dobrze, to słuchajcie, co my tu zamierzamy zrobić tak właściwie?
Teraz się zajmiemy.
No, no dzisiaj się zajmujemy teraz ogólnie, zajmujemy się, się tutaj tą faremką. Się zajmujemy.
A właśnie, wy o jednym zapomnieliście. Zapomnieliście o o sadzie z drzewami, bo tutaj w ogóle drewna nie mamy.
No mamy tam jedno miejsce na drewno.
No.
I to
I tak mój skyblock, skyblock lepszy mam z dzisiaj.
Tak mój skyblock lepszy.
no i tutaj można ogólnie w tą stronę. Ja myślałem, żeby taką dużą ścieżkę zrobić na ten. Jak on robi tego creepera? Ja zawsze się zastanawiałem.
No ja też się zawsze zastanawiam. Wiesz, Hubert? To chyba...
Jak, jakiego creepera?
No, zobacz na live'ie, jak, jakiego ten Michał ustawił.
No, Michał.
Y, chyba się jakoś wpisuje w nawiasach, czy jakoś ta kniga nie zostawała.
To było sys, to było takie coś z czegoś tak.
Siemanko, lubię dyrta. Kto to lubię dyrta?
Nikt, nikt z nas, to się manko lubię dyrta.
No cześć.
Powiedz, jak się robi.
Witam wszystkich.
Tak.
Witam wszystkich.
Jakby co to live'a zaczęliśmy jakieś pięć minut temu, nie?
Nie, no bez przesady.
Y, w jakiej ty to jakości streamujesz?
czterysta osiemdziesiąt p.
W jakiej ty to jakości streamujesz?
To dla zainteresowanych u mnie będzie niedługo filmik siedemset dwadzieścia.
Dla zainteresowanych u mnie będzie niedługo film.
Ja wiedziałem, że ty to powiesz.
No oczywiście, reklama musi być.
Tak, jeszcze wejdź, podaj, podaj wszystko ten y, y, youtube kropka com y, slash y, slash Hubert jeden dwa trzy cztery. Zapraszam serdecznie, dobry kanał, polecam.
Ten kanał się tak nie nazywa, ale spoko.
No to nie wiem, jak się nazywa.
Ten
Ale zapraszam na mój...
To są...
ale spoko.
Ja też mam...
Link jest do kanału tam?
Co to jest lud?
Na czacie czy coś?
Wiem, kto to jest! L- lubię Dyrta, to jest Bany!
Link jest do kanału?
Wiem, kto to jest!
Jaki bany?
Mój kolega. To jest Bany!
Ej,
Dobrze, super, cieszę się.
Ej, poczekajcie, jak wam wyskoczy na środku ekranu Google Chrome, to przepraszam bardzo.
Dobrze, super, cieszę się.
Tak, lak, lak.
Mm, Jest go.
Co?
Daj linka do mojego
No już
Jest
kanału.
dam, tylko
wiele ludzi.
Daj linka do mojego kanału.
Dobrze.
Cztery osoby.
za ludkie.
Ludzi. Jestem ciekaw, czy ktoś kiedyś napisze coś na czacie, ktoś, kogo nie znamy.
Yy, no, ja już miałem tak nie raz. Yy, na
Ktoś, kogo nie znamy. Tak, pięć osób?
Mamy pięć osób, wow.
Yy.
Mamy pięć osób, wow.
yy, dobra, e, o, nie wyświetl...
No, se patrzę.
Yy, uwaga.
A czy jest szansa?
O!
Dobra, Misgu, ja ci, ja ci, ja ci wysyłam tego linka.
Dobra, Misgu, ja ci, ja ci, ja ci wysyłam
Jak tworzysz creepera?
Już tylko
Gdzie jest YouTube?
tego linka.
wbiję na swojego Twitcha. Yy, tak, to jest live spontan. Wbiję na swojego Facebooka.
Nie działa.
Nic nie było. No nie patrzę nawet na wiadomości. Tylko żeby nie był dźwięk, nie, żeby nie było dźwięku, proszę nie był dźwięk. Sorry, że tak na spontanie, ale, um, ale spontan zawsze spoko.
U mnie nic nie słychać, u mnie jest cicho.
No bo jeszcze się nie wgrał, czekaj.
U mnie nic nie słychać, u mnie jest cicho.
Gdzie?
Jej, umiem robić creepera. Po raz pierwszy przyznaję się wam, że po raz pierwszy na live zrobiłem creepera. Znaczy na Twitchu.
Jak?
Po raz pierwszy przyznaję się wam, że po raz pierwszy na live zrobiłem.
Czekajcie, bo zdaje się, że jest podwójny dźwięk na nagraniu, to ja sobie to... Teraz powinno być lepiej. Um.
Musisz, Hubert, chyba sobie live'a wyłączyć, wiesz?
Nie, sobie wyciszam live'a.
Kanał.
Dajcie.
Y...
<laughs> Ej, dasz, ej, daj mu, ej, daj Michałowi moderatora czatu. Dasz mu? To jest mój kolega z klasy.
O, Jezu, dałem mu voice'a. <laughs>
Dałeś mu coś? Na...
O P, już ma O P.
Na tym?
Dałem mu przypadkowo...
Na, na Twitchu?
Tak. E...
Ludzie przybywają.
Sześć osób, dobra, super. Ktoś tam nas ogląda.
Okej, dobra, macie trochę drewna? Bo mi się drewno przyda.
To czekajcie, to zaraz przybędą. Wbiję na... Wrzucę na...
Chyba ktoś na Skype'a wbił, mi się zdaje.
Wrzucę na swojego tego...
Dobra, ej, a daj mi też y, O P, żebym mógł w razie czego, bo tutaj też jakiś czas na czas spoglądam. Dasz mi też?
Wbujajcie na czat.
Dobra, jako że nikt się...
Wbijajcie na live, opublikuj.
O, Hubert, właśnie wstaw y, link do live'a na...
No.
na tym, na Skype'ie.
Fuck, znowu nie ogarnąłem Skype'a. Przepraszam, teraz będzie prawdopodobnie czarny ekran.
Black screen.
Dobra, kanał Michała, dwukropek.
Okej, już jest.
Ja już, ja już podałem.
Yy, wyślę Pawłowi link do live'a.
Nie, wy nie, wy nic nie widzicie. Wy nie widzicie mojego Skype'a, dziękuję bardzo.
Dałeś mu? Super.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
O Boże. Moje dane osobowe.
Nie, nikt nie widział. Ej, to daj mi swojego Skype'a na tym.
What- Whatever.
Yy, znaczy swoje kanał. Aha, ty podawałeś swój kanał na YouTube.
Ja nie podawałem swojego jeszcze. Jak ktoś by mógł opublikować, bo ja nie mam tam konta na czacie.
Okej, taki nie ogar, już jest ogar, wszystko ogarnięte już.
Dobra, to ja się zajmuję budową farmy, nie?
Yy,
Jakby się ktoś pokwapił, to niech yy, to opublikuje.
wszyscy nagrywają. To wrzucaj na ten.
No nie mam konta na czacie, nie mogę pisać.
Ty jesteś EnchantedTeam? Kopiuj link.
Tak.
E, jeszcze tylko e, taki nie ogar, ale już tylko e, na Twitch chata, nie na Twitch chata. Twitch.
Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni.
Nie wiem, zrób z tym cokolwiek, byleby, byleby to było widać.
Okej, ma, jest. Kanał. E, od, musisz odświeżyć sobie live'a, żeby zobaczyć.
Gdzie to jest?
Wszyscy, którzy oglądają, odświeżcie live'a.
Dobra.
Dzień.
Zapraszam na kanał.
Tak, jak odświeżą, to zobaczą. Zapraszam też oczywiście na mój kanał. Kurde. Moje też.
Filmy w siedemset dwadzieścia p wszystkie oczywiście.
Mój kanał też nowy, dwa odcineczki.
Kanał nowy.
Ej, wie ktoś, kurde, trzeba kupić trochę redstone'a, żeby robić generator obsydianu, bo obsydian
Dobrze. Z tego co ostatnio dostawałem, to to już nie działa.
działa, działa. Przecież na serwerze hardcore normalnie przecież widziałem przecież e, D N K U wrzucał e, Hasa poznaj nas.
To może był plugin, który to nie uniemożliwiał. To był fajny interes. Kupowanie redstone'u, sprzedawanie obsydianu.
Handel na własną
Na zewnątrz.
Kaszele.
Mięso zombie.
Ej, ja idę do tego w Arpy.
Mniam, mniam.
Nether.
I ty masz brata?
Dobrze, bo tak trochę obawiam się, ten filmik jest obecnie ciekawy. Zróbmy coś pożytecznego.
Wiem, ja jestem na tym.
Co pożyczysz?
Lol, jakie lagi. Ludzie gi... Gdzie ja mogę niszczyć? Ej, czekajcie. Dobra, ja tylko pójdę do Nether.
Spoko. Co ty robisz na serze?
Se kopię se, se netheraka se.
To kop, kop. Kuba jesteś?
Jestem, jestem, jestem.
Dobra, to może zróbmy tą farmę, czy coś tam ma być. Co to ma właściwie być?
Czekaj, bo coś sprawdzam.
Mister ma live'a, ale oglądnę was. Mister ma live'a. Bym do niego poszedł, ale sam mam live'a.
Ej, opóźnienie jest jakieś pięć sekund.
Tak?
No, troszeczkę więcej.
O, ogólnie, ogólnie to Twitch zapewne opóźnienie rzędu trzydziestu sekund. Znaczy, tak zawsze wszyscy mówią. Tak około trzydziestu sekund opóźnienia. Ja mam włączonego TeamSpeaka, nie, nie mam. Przecież ja restartowałem.
Kurde, walony telewizor!
Ja pierniczę, normalnie, że strzał dostanę. A Mister ma live'a na pewno z tego. Lol. Dobra, ja kończę live'a, pierdzielę.
Dlaczego?
Bo jest nudno. Dobra, to y, nara wszystkim. Y, będziemy na odcinku, y, będziemy na odcinku u, u Kuby Huberta, y, tak, Huberta, y, y, pa wszystkim. Wyłączyłem live'a.
Ale długi ten live.